Dzień dobry Państwu, witam na kolejnym odcinku Rozmów Strajku, komentarze dnia, dzisiaj w, w składzie o połowę okrojonym. Niestety Bojan nie mógł z przyczyn rodzinnych dotrzeć na nasze spotkanie, a zawsze jest tak, że jak, że jak Bojana nie ma albo ja gdzieś wyjeżdżam, to cały świat staje na łbie, no i nie inaczej jest dzisiaj. O szóstej trzydzieści naszego czasu Hamas zaatakował, zaatakował Izrael na początek stu pięćdziesięcioma rakietami, jak donoszą źródła. Będę się posiłkował tym, co mi się udało zebrać. Rakiety te trafiły, trafiły w wiele, w wiele miast izraelskich. Są ofiary. To, co teraz widzimy, to jest odpowiedź Izraela w, w Gazie, w strefie Gaza i zniszczenie dwóch wieżowców. Izrael powiedział, że oczywiście odpowie, odpowie z całą mocą. W tej chwili informacje mamy takie, że po pierwsze ofiar jest ponad sto pięćdziesiąt osób na terenie Izraela, rannych tysiąc sto dwadzieścia, to są dane z, sprzed godziny. Inicjatorem tego ataku jest, jest Hamas, który, który ogłosił, że właśnie rozpoczyna wojnę z Izraelem. Około dwustu do trzystu bojowników Hamasu przeniknęło na teren Izraela. Tam, jakby to powiedzieć, przeprowadzili różne działania, których efektem była, była śmierć cywilów i żołnierzy. Hamas również uprowadził około stu zakładników na teren, na teren Gazy. Niektórzy, niektórzy bojownicy z zakładnikami zabarykadowali się w domach jeszcze na terenie Izraela. Premier Netanjahu powiedział, że to jest wojna, ogłosił, ogłosił stan wyjątkowy, zmobilizował czy, czy ogłosił, zapowiedział mobilizację rezerwistów. I zapowiedział oczywiście bardzo brutalną odpowiedź i mówiąc szczerze, nikt zdrowy na umyśle na świecie nie ma co do tego wątpliwości, że ta odpowiedź ze strony Izraela będzie. Jednak ta sytuacja jest, jest nieco inna niż, niż wszystkie dotychczasowe ataki Hamasu czy, czy, czy innych bojówek na teren Izraela. Po pierwsze, po pierwsze Izrael został zaskoczony tym atakiem. Po drugie, żelazna kopuła, która do tej pory w zasadzie działała, okazuje się, że jest niestety nie, nie do końca skuteczna, skoro te rakiety Hamasu, dość zresztą prymitywne, dotarły do celu i pozabijały ludzi. Po trzecie wreszcie I poparcie swoje dla Palestyńczyków ogłosił Iran, Katar i Arabia Saudyjska. To nie zawsze było, było poparcie na oficjalnym poziomie, ma to znaczenie niejakie, ale, ale poparcie jest. W każdym razie sytuacja jest, jako się rzekło, bardzo dynamiczna. I niektórzy komentatorzy, przede wszystkim komentatorzy rosyjscy, mówią o tym, że, że świat, przynajmniej w tym regionie, stanął na progu wielkiej wojny. Niektórzy mówią, tak jak u Sołowiowa, że świat stanął na progu trzeciej wojny światowej. To znaczy, że sytuacja jest dość poważna. I trzeba się z tym, trzeba się liczyć z tym, że rzeczywiście będzie, będzie sytuacja dynamiczna i będzie się rozwijać krwawo. Izrael oczywiście wejdzie na teren Gazy. Tam będzie przeprowadzał ataki. Ja przypomnę, że Gaza jest jednym z najgęściej zaludnionych terytoriów na tej planecie. W związku z powyższym nie da się tam przeprowadzić żadnych chirurgicznych działań w rodzaju, że będą zabijać tylko bojowników Hamasu czy tylko terrorystów. Nie da się tego zrobić po prostu. Będą ginąć zwykli, normalni Palestyńczycy. I nikt nie ma wątpliwości, że armia izraelska, słynąca z brutalności i z tego, że, że tego typu operacje przeprowadza niesłychanie krwawo, nie, nie patrząc się w gruncie rzeczy na to, ile zginie przy tym osób cywilnych, również i w tym wypadku tak zrobi. Jednak ze względu na skalę tego, co się dzieje, można się spodziewać, że ofiar mogą, może być setki, a może nawet tysiące. To międzynarodowe poparcie, na nasze nie, niepowszechne oczywiście, ale jeżeli te trzy kraje, Katar, Arabia Saudyjska i Iran, wszystkie one mają w tym regionie swoje znaczenie, w związku z powyższym ich głos, który popiera, popiera atak Hamasu, ma swoje oczywiście również znaczenie. To są kraje, które, które po pierwsze mają kapitał, po drugie mają pozycję, po trzecie wyrastają pomału na znaczący, znaczących graczy w tym regionie, a kto wie, czy w niedalekiej przyszłości na znaczących gra, graczy na świecie. Trzeba się będzie z tym liczyć. Oczywiście Stany Zjednoczone natychmiast poparły Izrael bezwarunkowo i być może stąd są te, są te oczekiwania, że ta wojna z tego lokalnego konfliktu izraelsko-palestyńskiego może się przerodzić w dużo większą wojnę. Arabia, <clears throat> Arabia Saudyjska, chcę powiedzieć, Ministerstwo Spraw Zagranicznych w Arabii Saudyjskiej wydało oświadczenie, w którym, w którym powiedziało, co następuje. Ja, jeśli Państwo pozwolą, ja to przeczytam. Królestwo Arabii Saudyjskiej uważnie śledzi rozwój bezprecedensowej sytuacji między wieloma frakcjami palestyńskimi a izraelskimi siłami okupacyjnymi, która doprowadziła do wysokiego poziomu przemocy na kilku frontach. A następnie Królestwo przypomina o swoich wielokrotnych ostrzeżeniach przed niebezpieczeństwem eksplozji sytuacji w wyniku ciągłej okupacji i pozbawienia narodu palestyńskiego jego uzasadnionych praw, a także powtarzających się systematycznych prowokacji przeciwko jego świętości. Radzę zwrócić uwagę na ten ton i radzę zwrócić uwagę na ten list, ponieważ to pismo mówi prawdę. Mi jest o tym trudno mówić w sposób bezemocjonalny, dlatego że nie minęły jeszcze dwa miesiące, kiedy ja wróciłem z Palestyny i naprawdę widziałem to, co widziałem. Byłem w obozach dla uchodźców, rozmawiałem z wieloma Palestyńczykami płci obojga i o różnych, i o różnym statusie. I ten wybuch naprawdę się tlił. To, to można było, można się było tego domyślać. Natomiast nikt się nie domyślał, że ten wybuch będzie aż tak duży. Izrael, jako się rzekło, został zaskoczony. Po drugie, Izrael okazał słabość. Właśnie poprzez zaskoczenie. Ani Mossad o tym nie wiedział, ani armia o tym nie wiedziała. E, środki obrony, jako się rzekło, żelazna kopuła nie zadziałała tak jak trzeba. Izrael okazał się figurą bitą. E, nie ma wątpliwości, przypomnę jeszcze raz, że jego odwet będzie krwawy i jednoznaczny. I nie ma też wątpliwości, że jeśli chodzi o starcie izraelsko-palestyńskie, oczywiście Izrael wygra to starcie. Natomiast co się będzie działo dalej, my nie wiemy. Jeżeli w Izraelu na przykład zwycięży opcja, że trzeba jednocześnie uderzyć w Iran, to konflikt może się rozlać na dużo większą, dużo większą skalę. Wszyscy się tego powinni obawiać, ponieważ to wtedy obejmie nie tylko ten region, może się również rozlać na mm, dalej. Ja tylko chcę, chcę uświadomić Państwu, znaczy czytam, cytowałem, te, cy, cytowałem te, to pismo Ministerstwa Spraw Zagranicznych Arabii Saudyjskiej, żeby uświadomić sobie Państwu przede wszystkim, że narracja, którą na przykład prezentują polskie media mainstreamowe, jest taka, jaką, jaką zwykle te media właśnie mają. To znaczy rozpoczynają opowieść o, o jakiejś sprawie, konflikcie właśnie zazwyczaj od punktu B, podczas gdy trzeba zacząć od punktu A, który bardzo wiele wyjaśnia, czemu się zdarzył punkt B. I tutaj jest tak samo, znaczy jest, że atak Hamasu, terroryści, bez wątpienia, wzięli zakładników, to oczywiście jest akt ewidentnego terroru, i że Europa jedno, jednogłośnie potępiła. No po pierwsze, Europa to nie jest cały świat, jak wskazałem, są jeszcze ważne dość państwa, które popierają nie Izraela, a Palestyńczyków. Po drugie, gdyby te media były uczciwe, to by chociaż się zająknęły w jednym akapicie, skąd się, skąd się bierze ta nienawiść, skąd się bierze ten wybuch, skąd się wziął ten wybuch. I jeszcze raz przypomnę Państwu i, i zwrócę uwagę na to, co, co, napisała, co napisało Ministerstwo Spraw Zagranicznych Arabii Saudyjskiej. Ten właśnie śledzi rozwój bezprecedensowej sytuacji między wieloma frakcjami palestyńskimi a izraelskimi siłami okupacyjnymi. To jest, proszę Państwa, bardzo ważny, bardzo ważny tekst. Tak jest, proszę pamiętać, a nikt o tym nie mówi w tej chwili w polskich mediach. Izrael okupuje nielegalnie ziemię palestyńską. Jest, jest wojskami, znaczy działa wojskami okupacyjnymi, jest okupantem, a Palestyńczycy są okupowani. I ten być może drobiazg, ale jednak istotnie zmienia ogląd sytuacji. I trudno mówić jednoznacznie, że wojska izraelskie działają w samoobronie, podczas gdy okupacja ciągnie się od czterdziestego ósmego roku. I tak się na to trzeba patrzeć. To oczywiście to, o czym teraz, to, o czym teraz Państwu opowiadam, jest, jest jak gdyby oczywiste, ale często o tym po prostu zapominamy. To, że ten konflikt izraelsko-palestyński jest w gruncie rzeczy na tym, na tym etapie nierozwiązywalny, to co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości. Ja przypomnę, że, że ponad tysiąc rezolucji była przy, przyjętych przez Organizację Narodów Zjednoczonych w sprawie palestyńskiej. Żadna z nich niczego nie dała. Plany, plany amerykańskie rozwiązania tego konfliktu były planami od początku skazanymi na niepowodzenie, ponieważ Stany Zjednoczone z właściwą sobie dezynwolturą i brakiem, brakiem wrażliwości zaproponowały rozwiązanie, nie pytając nikogo o zdanie, przede wszystkim nie pytając Palestyńczyków. I to, co się stało w tej chwili w Izraelu i co się stanie w Gazie, jest klęską amerykańskiej dyplomacji. Właśnie w tym, w tym jej kształcie i w tym rozumieniu interesów różnych stron w taki sposób, że tych stron się nie pyta o zdanie, tylko narzuca się swoje rozwiązanie.
Jak, tak, tak jak mówiłem, Izrael w tej chwili jest w bardzo trudnej sytuacji, ponieważ bo tak, dał się zaskoczyć, pokazał, że nie do końca, nie do końca jest w stanie bronić swoich obywateli, a zatem okazał słabość. Zobaczymy, co będzie dalej. Przez noc będę śledził wszystkie media. Jutro rano z Bojanem nagramy, więc być może wypuścimy ten odcinek wcześniej, jeśli będzie coś, coś ewidentnie ważnego. Więc proszę łaskawie śledzić nas. Będziemy się starali uprzedzać na naszych profilach, jeżeli zmieni się godzina publikacji naszego programu. Ale jeżeli nie, to oczywiście o dwudziestej pierwszej trzydzieści myślę na ten temat, na ten temat będziemy rozmawiali. Chcę jeszcze tylko dodać na koniec, że to, co się w tej chwili dzieje w konflikcie izraelsko-palestyńskim, to jest jak gdyby ilustracja do tego, o czym mówiliśmy wczoraj z Bojanem, o tym, że skończył się świat, w którym jedno państwo może narzucać nawet głęboko być może słuszne i przemyślane rozwiązania, ale nie pytając innych o zdanie. Tutaj właśnie nikogo nie pytano o zdanie, a szczególnie nie pytano o zdanie Palestyńczyków. W związku z powyższym wszystkie plany wzięły w łeb. I być może ten konflikt, który się dopiero rozwija, mam nadzieję, że szybko się skończy, ale pewności niestety nie mam, jest dowodem na to, że kończy się świat jednobiegunowy. Mam nadzieję, że ktoś, kto w tym świecie jednobiegunowym pełni rolę hegemona, pójdzie po rozum do głowy i zacznie to rozumieć. Też gwarancji nie mam niestety. To wszystko na dziś. Bądźmy w kontakcie. Do zobaczenia, do jutra. Kłaniam się Państwu.